Empatia to różne emocje.
Empatia nam jest potrzebna do życia, do życia codziennego. Empatia się po prostu uzewnętrznia w każdej chwili. Nawet uśmiech wystarczy.
Trzeba się dzielić książkami, na przykład z Piękną i Bestią i księżniczkami innymi, na przykład z Pocahontas, z Roszpunką, z, z jakąś tam innymi, z Aladynem. Potuta.
Będzie, a pamiętasz, jak czytaliśmy Basię i tam było o empatii? Pamiętasz, tam była Anielka i Anielka pomogła Titiemu. Pamiętasz, bo nikt nie chciał się z nim bawić, a ona zrozumiała, o co mu chodzi, bo potrafiła wczuć się w jego uczucia. Czyli zrozumieć, co on może sobie czuć, dlaczego on nie chciał się z nikim bawić. I Anielka zrozumiała, że on się bał i pomogła mu się przestać bać. I to jest empatia, wiesz?
Empatia dla mnie, jak się spotykam od czterech lat z ludźmi bezdomnymi, bo ja odpowiadam w zupie na plantach za gorące napoje. Robię tych napoi około dwudziestu litrów, dziesięć litrów kawy, dziesięć litrów herbaty, wywozimy na planty. Spotykam się z ludźmi, którzy, których trzeba zrozumieć. Tylko że empatii, żeby nie mylić ze współczuciem, bo wtedy się odrzuca. Dany człowiek odrzuca, jak jest ambitny, odrzuca to współczucie, bo sobie da radę.
W obliczu obecnego kryzysu klimatycznego to ja tą empatię nie widzę tylko poprzez ludzi, ale w ogóle środowisko, fauna, flora i wszystko, co mnie otacza. I wydaje mi się, że trzeba ją trochę szerzej definiować, no bo nie jesteśmy tutaj sami i jak widzimy, planeta cierpi bardzo i trzeba się uczyć tej empatii szerzej, nie tylko patrząc na nas, ale też na to, co jest obok nas.
Pies jest dowodem mojej empatii, ponieważ znalazłam go szesnaście lat temu na ulicy. Jak miał trzy miesiące, leżał na Ujasku, jak szłam do mamy do szpitala. Taki mały szczeniak.
Zgasiłem.
Dobrze, dziękuję ślicznie.
<laughs> Nie, to...
O, to też jest empatia.
Nie, bo szacunek trzeba zachować.
że, Że, że po prostu, no powiedziałam, że no źle znoszę papierosy i pan zgasił papierosa.
nie. nie. Koniec.
To też wyraz empatii.
Empatia to jest na przykład, że jak ktoś ma na przykład złamaną nogę albo złamaną rękę, to na przykład ktoś współczuje.
Empatia, czyli kogoś się nie lubi.
Nie wiem.
Ty nie wiesz, co to jest empatia? Ja wiem, to jest współodczuwanie, czyli takie czucie tego, co czują inni. Wychowałam się w Hucie, teraz mieszkam w Niepołomicach. Przeprowadziłam się dwa lata temu. Moim zdaniem większa empatia jest w mniejszych społecznościach, czyli im mniejsze miasteczko, im mniejsza społeczność, tym większa empatia w ludziach.
Osobami z największą empatią Jest rodzina.
E, Najwięcej empatii mam, kiedy przemierzam nowohuckie osiedla z psem, przyciskając się po wolnych skrawkach chodników, które okupują zaparkowane samochody. Pies przyciska się razem ze mną, czasem idziemy po krawężniku, czasem jedna płytka jest wolna, jedna płytka kostki brukowej. Mam też dużo empatii do ludzi, którzy wyrzucają wszelkiego rodzaju śmieci, czy to z okien bloków, czy to po prostu porzucają je na trawnikach. Najczęściej są to jakieś butelki po wszelakich alkoholach, mniejsze, większe. Zdecydowanie dominują setki, czyli małpki. Mam do tego takie podejście, że po prostu to fotografuję, wstawiam na swojego Instagrama, do mediów społecznościowych, na Facebooka, pokazuję, jak to wygląda ta rzeczywistość, dzielę się nią, ale podchodzę do tego empatycznie.
Moim zdaniem w Nowej Hucie ludzie mają więcej empatii niż w innych dzielnicach Krakowa. Widocznie z tej starej daty większość nas jest i to z dziada, pradziada przekazują swoim dzieciom, wnukom.
Trzeba siedzieć z zabawkami i trzeba jeszcze być dobrym.
No empatii chyba można się nauczyć.
Wierzę w to, że można nauczyć się empatii, obcując z osobami, które tą empatię stosują, czyli tak praktykują. Tak jak jogę można praktykować, tak można też empatię praktykować.
Myślę, że empatii można się nauczyć od drzew, od dzikich ptaków, od zwierząt, od owadów, od skał, od gór, od wodospadów.
Myślę, że nie ma złotej reguły na to, jak można się nauczyć empatii. Mogę powiedzieć jedynie o swoich doświadczeniach. Wielką encyklopedią dla mnie była moja babcia.
I zawsze dużo osób mówi, że jestem bardzo dużym empatykiem.
Ja to mogę potwierdzić.
Czyli, że zazwyczaj współczuję większości osób, nawet takim, którym nie znam.
Z czym wam się to słowo kojarzy?
Z ogórkiem.
Ja w ogóle zaczynam postrzegać miasto jako miasto życzliwe, empatyczne. Miasto, które tak jak my ludzie żyje, ma swoje potrzeby, które do nas przemawia, które nas zaprasza do tego, żebyśmy zostali. To Gödel powiedział ostatnio, że miasto jest jak dobra impreza, z której nie chce się wyjść.